Dzień doberek. Jesteśmy dzisiaj w magicznych Górach Izerskich i przed nami kilka dni muzyki. Przedstawiamy szkołę handpanów KOBE i bębnów obręczowych Natura Rytmu. Będziemy się uczyć bardzo wielu rzeczy. Będziemy mieli nagrania kompozycji drzewo i będziemy się świetnie bawić. Zapraszamy Was.
I należy jeszcze dodać, że mamy tutaj trzech prekursorów. Ksenię Uranowa, która będzie uczyła sporą grupkę na bębnach obręczowych, Krzysztofa Guzewicza na handpanach oraz teorię muzyki z Natalią Czekała. Czeka nas niesamowita przygoda. Wideo będzie trochę amatorskie, bo nagrywamy backstage'owo w niekoniecznie oświetlonych pomieszczeniach, ale myślę, że świetnie odda to duszę i charakter tego, co tutaj się będzie działo. Zapraszam na wideo.
Ja za chwilę podam inny dźwięk, kolejny, dobra? Nie bój się i to jest ten myk, że nie myśli się o półszkiem, tylko tu jest kontakt z tym i wtedy już paluch sobie leci. Dobra, dawaj.
Chilluję. U Krzysztofa na kampie bardzo polecam. Kto nie był, ten nie wie, jak tu jest świetnie. Także polecam, Szymon Figiel.
Kupę zrobiła na mój
Nie, obtarty, on ma takie...
Dobra, słuchajcie. To jest idealny moment, żeby skumać voice drumming, jak fajnie działa, nie? Że tak naprawdę jak są sytuacje, gdzie coś jest przesuwane w rytmie, no to należy sobie to wyrecytować do równych ćwiartek klapiąc, nie? Czyli nasz wierszyk, nasza recytacja voice drummingu jest dum, dum, tanegina, negi, dum, dum, ta. I dum, dum, tanegina, negi, dum, dum, ta. I do zera jakby, nie?
Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście.
Na princa.
Kiedy tylko tak chcesz grać, gdy hanga, hanga, hanga masz, to wtedy na nim w lesie grasz i jest zabawa, i jest zabawa. Gdy w twoim hangu melodia klawa.
<laughs> Brawa, co jest? <laughs> No i wracamy. To było niesamowite doświadczenie. Myślałem, że warsztaty to będziemy siedzieć na sali, ćwiczyć, cały czas rzeźbić, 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 a tu taka niespodzianka. Krzysiek w trakcie warsztatów mówi: dobra, dawajcie, pakujemy sprzęt, handpany, jedziemy na wodospady, pograć na hangach w łonie natury. No, niesamowite, niesamowite przeżycia, niesamowite doświadczenie. Jestem mega podekscytowany. Nie wiem, mam wrażenie, jakby się spełniło jedno z moich marzeń. Jak czasami ogląda się jakieś teledyski czy piękne miejsca, w których ludzie grają na handpanach. No i coś takiego właśnie się wydarzyło. To był totalny freestyle. Jakoś specjalnie tego technicznie nie ogarnialiśmy, ale no nawet być ze wspaniałymi ludźmi i pograć, no to super, super.
Bo ono chce, wiesz co ono chce, tak winką, tak żeby mu zatankować
Może któreś jest...
Na zakrętkę?
No, no way.
Ale tak sobie
Drugi w ogóle, o.
o tym widzeniu obrazu, to
Nie ma, na pewno.
Tak wszyscy nagle.
Jedną czy dwiema?
Obojętnie. Ja mam
Timing, timing, trzymajcie timing!
No nie. Ty, dawaj stara, tu nie podżeraj.
Rozkochać, rozkochać.
Śpiewam se i tańczę, cieszę się jak mogę.
Śpiewam se i tańczę, cieszę się jak mogę.
Takie dimi, takie dżin, takie dimi, takie dżin, takie dimi, takie dżin.
Idziecie obczaić oranżerię?
Idziemy właśnie, idziemy obczaić oranżerię, bo jest dyskusja na ten temat, czy my tam się zmieścimy, czy nie.
Bo są głosy, że się nie uda.
Chodź, pójdziesz mi na rękę.
Ale my jesteśmy z Krzyśkiem przekonani, że damy radę, że ustawimy się tam jakoś piętrowo. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Chcieliśmy zagrać na podwórku, ale jest taka mrzawka i wściekła mgła gdzieniegdzie, więc boimy się o instrumenty.
No jak?
Ja myślę, że na luzie.
Na luzie w ogóle.
Zobaczcie, jaki to jest klimacik. A jak pstryknę palcami, to to będą ludzie.
Emilia.
Jak ci się podobają warsztaty?
No, cudowne.
Co ci się najbardziej podoba?
Relaks.
Relaks na warsztatach? A nie rzeźba?
Nie no, rzeźba, rzeźba. Dobrze. Wszystko boli, więc jest dobrze.
Jest dobrze.
Jak boli, to znaczy, że jest dobrze.
Półkule zsynchronizowane tutaj są jedna z drugą.
No właśnie już była taka rzeźba, że już się...
Aleksandra.
Aleksandra, jak ci się podobają warsztaty?
No cudownie, właśnie mam jogę.
Jogę na warsztatach. A to miały być handpany.
Ale my tu mamy wszystko. Cokolwiek potrzebujesz, tu jest wszystko. <laughs> Naprawdę.
Kogo pozdrawiasz?
O, wszystkich. <laughs> Wszystkich, którzy to oglądają. Wszystkiego dobrego.
Jak masz na imię?
Beata.
Beatko, jak ci się podobają warsztaty?
Są zarąbiste, wspaniałe i cudowne. A jestem pierwszy raz na wideo i zawsze się bałam, więc jestem.
<laughs> Na czym grasz?
Na frame drum.
Frame drum.
Yes.
Co to takiego?
A to jest taki bęben obręczowy. Piękny dźwięk, mistyczny. Ziemia matka, kosmos.
Wow.
Asia?
Asiu, skąd przyjechałaś?
Z Łodzi.
A kto cię przywiózł?
Marcin.
<laughs> Właśnie ten Marcin.
Właśnie ten.
Super. Na czym grasz na warsztatach?
Na handpanie.
Jak ci się podoba?
Bardzo.
<laughs> Nudne te wideo będzie, wszyscy tylko, że bardzo.
Cudownie. Bardzo cudownie. Po pierwsze, podoba mi się to, że po pierwsze Krzysiu mnie namówił, choć chciałam zrezygnować, bo myślałam, że nie za dobrze gram i że Marcin mnie przywiózł, bo dzięki temu przyjechałam pełna energii, bez jeżdżenia pociągami, przesiadek, więc teraz po prostu nagrywamy, kręcimy, działamy i jest cudownie.
Dobrze. Co ci się nie podoba w tych warsztatach?
Że się szybko skończą.
O nie, smuteczek. No to my na misia tutaj.
No.
<laughs>
Nazywam się Grzegorz.
Grzegorzu, co tutaj robisz?
Ja przyszedłem grać na handpanie.
Jak ci idzie?
Chyba nieźle.
Jak oceniasz warsztaty?
No, są bardzo intensywne. Może nie tak intensywne, ale wiele można się nauczyć.
Mhm. A co ci się najbardziej podoba z całego tego kampu, KOBE Campu?
Podoba mi się, że pracujemy nad konkretnym materiałem i że właśnie nagrywamy.
Nagrywamy muzykę.
Nagrywamy muzykę, tak.
Obserwujemy cały proces.
Tak, fajnie się w tym znaleźć.
Super. Niesamowite doświadczenie, nie?
Potwierdzam.
Jak na moje to ustawiamy my się do siebie, sytuacja jakby dżemowa.
To jest profesjonalna produkcja. Mamy DJ-a. Cześć DJ-u. Ogarniesz tutaj nas muzycznie?
Aha, szybka zmiana na banana. Nie, nie.
W ogóle na odwrót.
Bębny dopiero później, bo to faktycznie głupio, że pojawiacie się na chwilę i odchodzicie, nie? To tak jakby ten. To w ogóle w pierwszej części bez ten, dobra? Okej? No.
Kamera poszła.
No, oddech, nowe siły, a jak miło, że tu.
Niech każdy dźwięk przeżyje tutaj swoje życie.
Dobra, uwaga! Take 8.
Drzewo rozpościera ramiona, rośnie, owocuje, dojrzewa. Kiedy duszo będziesz zbawiona, chcemy wszyscy iść do nieba. Liście, pyłki, fale, nasiona, pora myśli swoje kolora. Liście, pyłki, fale, nasiona, kiedy duszo będziesz zbawiona.
Ten był najlepszy.
Dobra, ci z tyłu bardziej mogą podnieść handpany do góry, ale tak, żeby nie zasłonić
Na atomie, atom!
O, dobra, super.
Jeszcze jeden atom!
Dobra, a teraz słuchajcie, szalone miny. 3, 2, 1.